Zazwyczaj nie. Do poezji zraziły mnie lekcje języka polskiego, na których musieliśmy po prostu interpretować wszystkie wiersze pod klucz. Dlatego e, preferuję taką literaturę, jakąś prozę, powieści fantastyczne to głównie czytam i tego czytam dużo.
Czytałam kiedyś bardzo dużo, od kilku lat nie czytam, tylko analizy krytyczne.
Jak często?
Dosyć często, bo się tym zajmuję jako część swoich studiów, ale wolałabym czytać poezję tak jak kiedyś, bardzo naiwnie i bardzo żałuję, że zatraciłam tę umiejętność.
Nie.
Dlaczego?
Nie lubię czytać.
Staram się.
A jak często?
Eee, możliwe, że raz na tydzień.
Czasem. A jak często?
Ostatnio, ostatnio mało, ale kiedyś to tak, no powiedzmy.
Jeżeli muszę, na lekcjach najczęściej.
No, poniekąd.
A jak często?
No tak, raz w miesiącu.
Ja w ogóle. E, tak, czytałam. Czytałam.
A jak często?
E, jak chodziłam do szkoły, to czytałam. Dużo.
Czasem.
Y, jak często?
To zależy, często na lekcjach polskiego, ale nie często jakoś w domu.
Tak, zdarza mi się.
A jak często?
Nieregularnie.
E, nie, raczej nie interesujemy się takimi sprawami.
A tak, zdarza mi się.
Jak często?
A no różnie, w zależności od potrzeby. Czasem to może być kilka dni z rzędu, czasem mogę mieć jakąś dłuższą przerwę.
Nie, nigdy tego nie robiłam, nawet nigdy nie wpadłam na taki pomysł, żeby usiąść i coś napisać.
Nie, pisałam, jak byłam nastolatką.
Nigdy, choć mieszkam najbliżej literatury. Szymborską znałem dobrze, Miłosza dobrze, ale...
Tak, tak, tak.
A...
Sporadycznie, ale zdarza mi się.
No, coś mi się kiedyś udało parę lat temu, jakieś dwa wiersze.
Nie, nie tworzę. Nie, nie jestem kreatywną osobą w ogóle.
Nie.
E, zajmujemy się tym często na lekcjach polskiego, ale w domu raczej nie.
Nie.
A niestety tak.
Nie, nie jesteśmy kreatywni.
Nie, nigdy.
Wydaje mi się, że to zależy, czyją poezję e, czytałam tak naprawdę i czy byłam w stanie w jakimkolwiek stopniu ją e, zrozumieć, czy ona coś dla mnie znaczyła.
No radość czy, czytania poezji jest wtedy, kiedy można się naprawdę skupić na wierszu, bez myślenia o tym, że jest się pretensjonalnym i że można by było przez ten czas przeczytać artykuł w gazecie albo powieść i się tylko na tym zawiesić. I wydaje mi się, że do tego potrzeba dużej odwagi i świeżości spojrzenia, które sobie zaśmiecamy wieloma rzeczami. A poezja na pewno pozwala się oczyścić ze zbędnych słów i dla mnie jako dziennikarki powinna być ważna. Tak mi się wydaje, żeby sobie czyścić język i zastanawiać się nad tym, jakich słów się używa.
To jest zagłębianie się we własną duszę.
Odpoczynkiem.
A jeżeli nie jest jakaś wymyślna, o jakichś niestworzonych symbolach, to tak, jest to przyjemne.
To są dwie różne sprawy. Czytanie poezji to jest możliwość odnalezienia czegoś, czegoś, co nas nagle zainteresuje, co się wyda inspirujące. I wydaje mi się, że to jest jakieś bardzo subiektywne doznanie, gdzie a jeżeli miałbym znaleźć jakieś określenie, to poezja jest troszeczkę czymś tak, sposobem postrzegania świata. I zarówno w pisaniu, jak i w czytaniu.
Radością jest to, że można w, jakby um, wyrazić siebie przez to.
Szczerze mówiąc, to niewielki. <laughs> Gdyż, e, tak jak mówię, zazwyczaj e, nie jestem w stanie albo zinterpretować słów wierszy, tak jak ode mnie kiedyś mi to odgórnie narzucali, tylko rozumiem je w jakiś tam swój własny sposób, jednak te przemyślenia wydaje mi się, że nie wpływają jakoś znacząco na to, kim obecnie jestem.
No wydaje mi się, że mam dużą skłonność do metaforyzacji i szukania wszędzie symboli. Czyli można powiedzieć, że takim tanim poetą codzienności to jestem.
Relaksujący.
No, sprawia się, że to dlatego, że to jest jakaś taka wyższa forma kultury, a nie tylko pójście do kina, gdzie wszystko jest podane na tacy, tylko tutaj trzeba pomyśleć, tak?
To znaczy, jeżeli się bardziej wgłębiam w poezję, to e, poezja mnie wzrusza, e, e, sprawia, że e, inaczej patrzę na świat, nie wiem, zależy od, od wiersza i zależy od tego, w jakim jestem nastroju, czy mam ochotę czytać, czy nie.
No, dosyć spory. Często korzystam właśnie z materiałów znajomego poety w swoich rzeczach, no, z innych dziedzin.
Pokazuje, jak piękny może być świat i można, jak można dostrzec różne e, codzienności.
Czasami w tym życiu troszeczkę pomaga w jakichś poszukiwaniach, w definiowaniu siebie, a to jest troszeczkę taki drogowskaz.
Maria Konopnicka.
Wojaczek.
Cyprian Kamil Norwid.
Szymon Stoczek.
Adam Mickiewicz.
A Zbigniew Herbert.
Słowacki.
Wisława Szymborska. Niektórzy lubią poezję. Niektórzy, czyli nie wszyscy.
Nawet nie większość wszystkich, ale mniejszość.
Nie licząc szkół, gdzie się musi, i samych poetów. Będzie tych osób chyba dwie na tysiąc.
Lubią, ale lubi się także rosół z makaronem, lubi się komplementy i kolor niebieski, lubi się stary szalik.
Lubi się stawiać na swoim, lubi się głaskać psa.
Poezję? Tylko co to takiego poezja?
Niejedna chwiejna odpowiedź na to pytanie już padła. A ja nie wiem i nie wiem i trzymam się tego jak zbawiennej poręczy.